Daj mi pierwszemu pakę, żeby nie widzieli, jak się wywalę. Nie ma. Ja spalę pod drewno, ty weź trzymaj ten pałac jak zawsze.
Czekaj, dać spalę.
Trzymaj, trzymaj.
Śmieci.
Nie, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie. Idź do lewej, Max.
Window, window.
Okno jest.
Paląca.
Chujowy palak. To zabijaj.
O Jezu.
Nie widzę.
Ja jestem tragiczny. Jestem tragiczny.
Nie wiem, on tu gdzieś jest przy drewnie dalej. Jest, trzeba go zabiję. Gdzie jest? Info. Daj smoka do kona, dasz radę? Trafiłeś? Kurwa. Jest dżungla. Ja heada dostałem przez szyn. Daj pakę, daj pakę mi, daj mi pakę, przerzuć.
The fuck?
Nice.